Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Dzisiejsza Ewangelia to Magnificat, hymn Maryi. Wczoraj słyszeliśmy, jak Maryja przyszła do Elżbiety. Elżbieta w zachwycie, w Duchu Świętym uwielbia Pana Boga i dziękuję za to, że Matka Pana mojego przychodzi do mnie, i w odpowiedzi na to Maryja wyśpiewuje hymn Magnificat. Co jest ciekawego w hymnie Magnificat? Hymn Magnificat to jest zbiór różnych myśli, zdań, słów z Pisma Świętego, ze Starego Testamentu. Maryja modli się słowami Biblii. To jest piękne. Maryja na tyle zna Biblię, że bardzo często Biblię cytuje, bardzo często tą Biblię wyśpiewuje. I tak dzisiaj w pierwszym czytaniu z Księgi Samuela, pierwszej Księgi Samuela, słyszymy o tym, jak Anna odstawiła Samuela od piersi, wzięła go z sobą w drogę i przyprowadziła do Helego, do świątyni. I zostawiła go w świątyni, bo tak obiecała, jak długo nie mogła mieć dzieci, że jak będzie Pan Bóg zmiłuje się nad nią i da jej syna, da jej potomka, to ona poświęci go Panu. I przyprowadza go do Pana i później w psalmie, który nie jest zupełnie psalmem, ale jest właśnie kontynuacją tej sceny z Anną i Samuelem, Anna wyśpiewuje taką pieśń dziękczynienia, uwielbienia Pana Boga. I też w tym psalmie widzimy słowa tej modlitwy Anny. Na przykład: raduje się me serce w Panu, moc moja ku Panu się wznosi. Łuki siłaczy się łamią, słabi przepasują się mocą, za chleb najmują się syci, odpoczywają głodni. Niepłodna rodzi siedmioro, a więdnie bogata w dzieci. To Pan daje śmierć i życie, w grób wtrąca i zeń wywodzi i tak dalej. Widzimy w tym podobieństwo, że Maryja modli się w jakiejś części, nie całkiem, nie zupełnie dosłownie, ale modli się właśnie słowami Anny, która dziękowała za syna, za Samuela. I jeszcze inne fragmenty z Pisma Świętego, ale właśnie Magnificat jest modlitwą Pisma Świętego. Ciekawe, czy my znamy na tyle Pismo Święte, żeby się modlić słowami Pisma Świętego. Czy często powtarzamy, mówimy, wypowiadamy w rozmowach słowa Pisma Świętego. Jak popatrzymy na rozmowę Maryi i Jezusa w Kanie Galilejskiej, Niewiasto, czy to moja lub twoja sprawa i tak dalej. Czemu Jezus zwraca się niewiasto? Bo to jest też cytat z Pisma Świętego. Oni rozmawiają ze sobą cytatami Pisma Świętego. I oni na tyle znali Pismo Święte, Maryja na tyle znała Pismo Święte, że ona ciągle mówi cytatami Pisma Świętego, Biblii, wtedy Starego Testamentu. I czy my na tyle znamy Pismo Święte, że często mówimy, to jest święty tekst. To jest tekst natchniony Duchem Świętym, przez Ducha Świętego. I jeśli my mówimy słowami Pisma Świętego, jeśli modlimy się słowami Pisma Świętego, to my jeszcze bardziej jesteśmy, pogłębiamy swoją wiarę, pogłębiamy się w Ducha Świętego, w Jego moc, w Jego łaskę. Warto modlić się słowami Pisma Świętego, tego uczy nas Kościół, nawet i różaniec. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu, to są modlitwy z Pisma Świętego. Więc warto modlić się słowami Pisma Świętego i też znać Pismo Święte. Jak mamy w Piśmie Świętym jakieś ciekawe zdanie, które nam się spodobało, zapiszmy je sobie. Zapamiętajmy, powtarzajmy sobie te słowa, żeby one w nas żyły. Żebyśmy jak najwięcej znali słów Pisma Świętego i cytowali, rozmawiali, modlili się słowami Pisma Świętego. Jeśli spojrzymy na hymn Magnificat, wielbi dusza moja Pana, to jest to hymn zachwytu, uwielbienia Pana Boga. On się dzieli na dwie takie części. Pierwsza część to Maryja uwielbia Pana Boga za to, co On uczynił w jej życiu. Czyli słyszymy, wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie. I w końcu, koniec tej pierwszej części jest słowo miłosierdzie, Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie. I później zaczyna się druga część. Maryja uwielbia Pana Boga za to, co uczynił w narodzie, wśród innych ludzi, wokół niej. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, ujął się za swoim sługą Izraelem. Czyli Maryja zachwyca się tym, co Bóg uczyni w narodzie. I znów na koniec jest słowo miłosierdzie. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Słowo miłosierdzie w oryginale eleos, który jest tym, że Bóg zmiłował się nad narodem, ale to miłosierdzie nie tylko jest jako to, że Bóg przebacza grzechy, ale miłosierdzie jako pomoc słabym, biednym. I Maryja, która wychodzi z Nazaretu, a Nazaret był bardzo biedną wioską, archeologowie jak się próbowali coś znaleźć w grocie zwiastowania, Doszli do wniosku, że to był naród wierny Bogu, nie znaleźli nic, co by było przeciw Boga, jakichś bożków, jakichś śladów w tym narodzie w Nazarecie nie znaleziono, czyli naród bardzo biedny, bardzo prosty, a jednocześnie bardzo wierny Panu Bogu. W takim narodzie urodziła się Maryja i właśnie w to miejsce przychodzi anioł, przychodzi Bóg. Bóg się stał człowiekiem właśnie w takim miejscu, bardzo biednym, bardzo prostym, ale też i wiernym Bogu. Dlatego Maryja mówi, że wejrzano uniżenie swojej służebnicy, bo to wyszła z narodu uniżonego. I jeśli jesteśmy uniżeni, jesteśmy otwarci na Boga, jesteśmy słabi, czujemy swoją słabość. Mówimy, Panie Boże, jestem słaby, ale Ty możesz mi pomóc. I wtedy się otwieramy, wtedy Pan Bóg może pomóc. A jeśli jesteśmy tacy, ja sobie poradzę, jestem silny, ja tu żadnej pomocy nie potrzebuję. Pan Bóg nie będzie nam pomagał, bo On chce nam pomóc, ale jesteśmy zamknięci. I właśnie to miłosierdzie biednym, miłosierdzie takim ubogim duchem, tym uniżonym, to jest właśnie to miłosierdzie, które Pan Bóg daje. Maria się zachwyca tym, jak Pan Bóg działa ze swoim miłosierdziem w jej życiu, jak Pan Bóg działa w narodzie. I to jest modlitwa, którą Kościół daje nam zawsze w nieszporach. Kto odmawia brewiarz, liturgię godzin, wie, że zawsze w nieszporach jest ta modlitwa Wielbi dusza moja Pana i proponuję, żebyśmy wszyscy modlili się tą modlitwą wieczorem. Nawet jak ktoś nie odmawia brewiarza, nieszporów, ale tę modlitwę włączyć sobie w swoje modlitwy wieczorne, żeby uwielbiać Pana Boga. A potem jak przeczytamy tę modlitwę, pomodlimy się tą modlitwą Maryi, żeby wyśpiewać swój magnifikat, czyli najpierw pomyśleć, co w tym dniu, jak Pan Bóg działał, jak przejawił swoje miłosierdzie w moim życiu. Zachwycić się tym, uwielbić Pana Boga, podziękować Mu, jak w moim życiu. A potem często wieczorem włączamy wiadomości. W wiadomościach widzimy różne sensacje, różne zło, jakie się dzieje w świecie i często przeżywamy, ile zła się dzieje w świecie. A może wyłączmy wiadomości i pomyślmy, ile dobra się dzieje w świecie, jak Pan Bóg działa w świecie, jak Pan Bóg działa w naszych rodzinach, jak Pan Bóg działa w mieście, w wiosce, jak Pan Bóg działa w naszym kraju, jak Pan Bóg działa w całym świecie. Spróbujmy zachwycić się tym Bożym miłosierdziem, jakie dokonuje się każdego dnia wokół nas, w tym świecie i uwielbić Pana Boga tak jak Maryja. Spróbujmy dziś wieczorem pomodlić się modlitwą Wielbi dusza moja Pana, a potem pomyśleć, jak Pan Bóg dziś działał w moim życiu i jak Pan Bóg działał w świecie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.